Kwiatki. Przede, przede wszystkim kwiatki. Nie wiem, azalia. A ten to nawet nie wiem. Nie wiem, no jakieś kwiatki. I tam żona jeszcze jakieś inne bierze, o.
Kocham kwiaty i kupiłam właśnie. Jeszcze musimy kupić śliwkę i jeszcze jakieś drzewko owocowe, które nam się nie przyjęło w tamtym roku. Pojedziemy do domu. Tutaj mam takie zwisające, nie wiem jak one tam, pelargonie się nazywają, zwisające, bardzo ładne.
Takie jak tam widać na...
Tam są już w donicach takie duże. A zawsze z mężem lubimy kwiaty, żeby latem było bardzo dużo kwiatów i kolorowo, żeby było.
Aura mogła być troszkę bardziej sprzyjająca, ale generalnie bardzo mili klienci. Bardzo fajnie kwiatki się sprzedają, jesteśmy zadowoleni.
A co cieszy się największym zainteresowaniem?
Dużym zainteresowaniem cieszy się akant. Tutaj jest to roślina wieloletnia, która zimuje w gruncie, tylko trzeba ją okrywać, tak? No takie właśnie niżowe rośliny, alstromerie też, kanny, sundaville, rośliny, które mniej popularne są.
Czy to są jakieś nowości?
Tak, tak. Alstromeria na przykład jest nowością. Jest to taka doniczkowa alstromeria, którą hodujemy w doniczce. Ona dorasta do trzydziestu centymetrów wysokości, słoneczne stanowisko kwitnie obficie przez całe lato. I ciekawostką tej rośliny jest też to, że jak popada deszcz, takie kryształki się osadzają na liściach. Bardzo fajnie to wygląda.
Rozumiem, że to jest roślina, którą trzymamy na zewnątrz, tak? A czy ona przezimuje na zewnątrz?
Yy, tak, przezimuje na zewnątrz, dokładnie, w gruncie.
Widzę, że są już pelargonie, że, że już panie kupują kwiaty. Nie jest za wcześnie jeszcze?
Yy, no, kwiaty już są kwitnące, więc sprzedajemy, tak. Yy, aura, aura była bardzo sprzyjająca w marcu. W tej chwili pogoda się troszkę zepsuła. No, liczymy na to, że na święta będzie ładnie, słonecznie, pogodnie i wszystko będzie kwitło.
A jak wygląda sytuacja cenowa kwiatów i roślin? Bo wszystko podrożało. Jak jest z kwiatami, z roślinami?
Kwiaty też niestety podrożały, niestety dla klienta, no bo y, wszystkie produkty, które są potrzebne do produkcji kwiatów, zdrożały, tak? Y, ziemia, doniczka, y, nawóz, wszystko poszło w górę, więc no, byliśmy niestety zmuszeni podnieść też ceny, tak?
Z racji dzisiejszego dnia wierzba. Wierzba mandżurska wykorzystywana do palm i wierzba smocza.
Oprócz tego oczywiście tradycyjnie drzewka owocowe, no i jak zwykle borówka. Borówka amerykańska.
Popularność borówki nie spada.
Nie, wręcz przeciwnie, wręcz rośnie. Ale z roku na roku są wprowadzane nowe odmiany, także ludzie szukają czegoś nowego.
A jeżeli chodzi o drzewa owocowe, widzę za panem morela, brzoskwinia,
Brzoskwinia i morela udaje się na naszych terenach, ona lubi tylko spokojne, bezwietrzne miejsca. Ona nie boi się mrozu jako mrozu, znaczy oczywiście, no, jeżeli się robią jakieś tam wielkie mrozy, to tak, ale generalnie wytrzyma do minus trzydziestu, oby to było spokojne, bezwietrzne stanowisko.
a morwa biała?
Fajna roślinka, polecana do e, bezpośredniego spożycia, jak również do parzenia herbaty z liści.
Wymagająca?
Nie, nie. Morwa biała to jest stara polska roślina. Kiedyś one rosły wszędzie na, przy dworkach, pałacykach, były nawet y, sadzone przy szkołach powszechnych. Później zniknęły i teraz wracają do łask.
A jeżeli chodzi o drzewa owocowe, bo swego czasu był taki powrót do tych starych odmian, do tych tradycyjnych odmian. I jak to jest teraz? Czy, czy to na, nadal ten trend się utrzymuje?
W dalszym ciągu jest y, tendencja do powrotu do starych odmian. Każdy chce mieć babcinę gruszki, jabłka i tak dalej. Także stare odmiany cieszą się popularnością. Y, Sam fakt o tym, że już ich praktycznie nie ma w sprzedaży, świadczy o tym, że nie możemy produkować tyle, ile byśmy chcieli.
Jest to impreza cykliczna, co prawda przez poprzednie różne sytuacje nie odbyło się, tak, wiosenne targi. W tym roku udało nam się zorganizować. Rano padał trochę deszcz, teraz mamy piękne słońce, zapraszamy. Przygotowaliśmy dla Państwa ciekawe prezentacje, pokazy, konferencje. One odbędą się jutro. Jest bardzo dużo wystawców, ponad sto pięćdziesiąt stoisk. Są szkoły rolnicze, są koła gospodyń wiejskich, są z nami wystawcy, którzy nie tylko przygotowali najnowsze jakieś nowinki w technologii w ogóle uprawy i produkcji roślin, ale przywieźli po prostu bardzo dużo, bardzo dużo roślin, sadzonek, które powinny znaleźć się w Państwa ogrodach, bo, bo wiosna już do nas przyszła, zapukała do naszych drzwi. Mamy deszcz, a to zwiastuje później po prostu dobre plony.
Trzeba zobaczyć. Wyjmij to gumkę, zdejmij, bo ci źle wyciągać.
A jakieś nowe odmiany?
Tak, a my, tak, my tak się mieliśmy taką inną odmianę, a teraz patrzymy, że inne, to, to dlatego bierzemy spróbować zobaczyć, jakie, jakie będzie owocowanie. Także tego, no.
To ile sadzonek przybędzie w ogródku?
Oj, my, my mamy, my mamy działkę taką pięciorową, to sadzimy pół działki truskawkami. No i drzewka. No i warzywa wszystkie, tak, że, że tego, no.
A często Państwo odwiedzają takie targi jak w Szepietowie?
Tak, tak, często, bo my tutaj pochodzimy z tej miejscowości.
Jak się zaopiekować, zapewnić jej światło, zapewnić jej wilgoć i nie dopuścić do tego, żeby nam zmarzła. W przypadku cytryny skierniewickiej mamy ten komfort, że ona minimalne przymrozki nam wytrzyma, ale jeśli zapewnimy jej te trzy rzeczy, to na pewno będziemy się cieszyć pięknymi, dużymi owocami, które będą cieszyć nasze oko.
Owoce, które tutaj widzimy, są wręcz gigantyczne. Czy to wymaga jakichś specjalnych zabiegów?
Nie, to jest cecha charakterystyczna dla tej odmiany cytryny wyhodowanej w Skierniewicach w Instytucie Sadownictwa i Kwiaciarstwa. W oryginale profesor Pieniążek skrzyżował pomelo i cytrynę, stąd mamy tę wielkość owocu, którą zachowała po pomelo. Natomiast jeśli chodzi o kształt, jeśli chodzi o smak i wygląd, mamy, mamy właściwości cytryny sensu stricte.
Czy tę roślinę możemy trzymać na zewnątrz, czy powinniśmy?
Latem, latem jak najbardziej tak, natomiast zimą no, musimy jej zapewnić temperaturę, która będzie przynajmniej oscylowała w okolicach zera stopni. Więc no, pozostaje nam hol, weranda, miejsce, w którym będzie miała dostęp światła i tą temperaturę chociażby minimalnie na plusie.
Cytryna nie tylko wygląda, ale też smakuje, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej tak. Zapewnia nam witaminę C, która jest najbardziej, najbardziej znana, ale też ma walory lecznicze, jeśli chodzi o choroby kardiologiczne i co najciekawsze, walory tej cytryny mamy w skórce, mamy w tej białej otoczce, którą najczęściej wyrzucamy, a to są właśnie te elementy, które wpływają na nasz system krwionośny.
Magnolie. Są różne odmiany. Dwukrotnie kwitnące wiosną, jesienią, tak jak Suzana, bardzo ładna. Leonard Messel, gwieździsta, różowa, też taka bardzo chodliwa. No, odmian jest kilka i te odmiany już na tym terenie dadzą sobie radę na pewno. Bo są roczniki siedmioletnie, pięcioletnie. Jak takie do trzech lat trzeba magnolię okrywać jednak, żeby tu w tym rejonie. Nie? W większości magnolie muszą być na terenach bardziej zacisznych, nie na wiecznych, tylko gdzieś osłoniętych, koło domu, koło gdzieś tam wśród innych roślin, wkomponowane w, w środek gdzieś, żeby po prostu na nie nie wiało, no, za mocno.
A jak cenowo? Jak cena magnolii?
Różne są ceny, od trzydziestu pięciu do stu siedemdziesięciu nawet.
W zależności pewnie od odmiany i od rocznika.
Od rocznika, od, raczej od rocznika. Rocznikowo, jeżeli są młodsze, to, to tańsze, już takie Typ, typowo wyprowadzone na nogach w granicach dwustu złotych.
A na przykład gdybym dziś kupiła u pana taką magnolię, mogę już ją wysadzić do ogrodu?
Dokładnie tak. Można bezpośrednio, bo one są w pąkach, także na razie mrozy im nie, nie grożą.